Czy tak samo jak my lubisz niespodzianki? Już niedługo się o tym przekonamy. Za chwilę jeden z najbardziej tajemniczych i nieprzewidywalnych challenge'y. I zacznie się już za kilka sekund. Miłego oglądania! Jestem gotowy, żeby jako pierwszy otworzyć sejf. Mam nadzieję, że znajdzie się tam coś dobrego. Oby tylko intuicja mnie nie zawiodła. O nie, myliłem się. To brokuły. Tak, Zak, zdecydowanie masz pecha. Spójrzcie, jak tego dużo. Nie chcę tego wszystkiego jeść. Chyba już wszystko wytrząsnąłem z tego sejfu. Te brokuły strasznie śmierdzą. Jedz je szybciej, Zak. Przecież to robię z ledwością. Czuję się, jakbym jadł trawę. Zaraz zwymiotuję. Dobra, już nie mogę. Nie ma mowy, zjadaj do końca. No dalej, otwórz buzię, pomożemy ci. Właśnie tak. A mówiłeś, że już nie możesz. Świetnie sobie radzisz. I jeszcze kawałeczek. Szybciej przeżuwaj, musimy się pospieszyć. No i po wszystkim dałeś radę, widzisz? Nie dziękuj nam za pomoc. Mam jakieś dziwne skurcze w żołądku. Mówiłem wam, że nie mogę tego wszystkiego zjeść. Fu, jak śmierdzi! Zak, wszyscy tu się udusimy. Natychmiast potrzebuję perfum. Mam nadzieję, że uda się pozbyć tego fetoru. Muszę wszystko porządnie spryskać. A ja użyję wentylatora. Przepraszam, jest mi bardzo niezręcznie, ale same kazałyście mi to wszystko zjeść. Dobra, zapomnijmy o złych rzeczach i zobaczmy, co jest w moim sejfie. Jestem pewna, że jest tam coś ciekawego. To dziwne. Nie rozumiem, co to jest. Wow, to jakiś duży czarny kapelusz. Może go przymierzysz? Świetnie pasuje, dokładnie w moim rozmiarze. Patrzcie, co się dzieje. Gdzie ona się podziała? Lili, gdzie jesteś? Wracaj! Nic nie rozumiem. Co za dziwne uczucie. Widzicie mnie? To chyba czapka niewidka. Daj mi przymierzyć. Wow, Zak, zniknąłeś. Powinieneś tu być, a cię nie ma. Ojej, dlaczego nas straszysz? Przepraszam, pomyślałem, że się trochę zabawię. Lili, oddaj mi tę czapkę. Nie, była w moim sejfie. Zobaczmy lepiej, co ma Bella. O, paczka naczosów. Niezły początek. Właśnie zrobiłam się głodna. Trzeba coś zjeść. Ja też bym nie odmówił. Kurczę, nie tak łatwo ją otworzyć. Daj mi to, pomogę ci. Jeden cios i gotowe. Wszystko rozsypałeś, dzięki, Zak. Chciałem ci pomóc, a ty mi tak dziękujesz? Wiem, że chciałeś ukraść moje naczosy, ale to ci się nie uda. Sama wszystko zjem. To się jeszcze okaże. Nigdy nie rezygnuję z moich planów.
Ej, ręce precz od mojego jedzenia. Oła, to boli! Co ty sobie wyobrażasz, Bella? Tak, to już przesada. No nic, moja czapka pomoże mi zdobyć to, czego chcę. Nie wiedziałem, że jesteś tak okrutna. Ojej, latające naczosy! Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Patrz, to niewiarygodne! A gdzie się podziała Lili? Jej czapka też zniknęła. To podejrzane. Chyba wiem, o co chodzi. Cześć, Zak, dawno się nie widzieliśmy. Przepraszam, jestem trochę zajęta, muszę natychmiast zjeść chipsa. A tak przy okazji to mój kapelusz, oddaj go. Nie pozwolimy na to. Lili, czy ty mnie słyszysz? Znajdziemy cię. Zak, ona ukradła więcej naczosów. Musimy ją szybko złapać. Naiwniacy, tak łatwo ich zmylić. Niech sobie biegają, a ja wszystko zjem. Czyż to nie genialne? Jakie to jest pyszne. Cieszę się, że dostałam ten magiczny kapelusz. Ups, ktoś wrócił. Muszę spadać. Zak, znowu ją zgubiliśmy. Spójrz, prawie wszystko zjadła. Zaklepuję ostatni kawałek. Może ja tym razem zacznę? Mam przeczucie, że dostanę coś dobrego. Wow, ile truskawek! Jak one tu wszystkie weszły! Chociaż nieważne, byle tylko zmieściły się w moim brzuchu. Są przepyszne! Jakie dojrzałe owoce, wspaniałe! Bella, jesteś taka niechlujna. Mówisz tak, bo jesteś zazdrosny, nie dostałeś pysznych i dojrzałych truskawek. No dobra, masz rację. Wiem! A gdyby tak zrobić truskawkowy makijaż? Wygląda niesamowicie, teraz moje usta są nie tylko różowe, ale i słodkie. Jak zwykle zajmujesz się jakimiś bzdurami. Co ty możesz wiedzieć o makijażu, Zak? Dobra, nie mam czasu na rozmowę z tobą. Mam całą górę truskawek do zjedzenia. Chodźcie tu, moje słodziutkie. Och, ten smak przypomina mi lato. Oj, prawie zapomniałam o szypułkach. Bella, wcale nie musiałaś ich na mnie wypluwać. Daj spokój, Zak. Nadszedł czas, abyś ty otworzył sejf. No proszę, znowu jakieś paskudztwo, aż strach pomyśleć. Ale my jesteśmy bardzo ciekawe, co to otwieraj. Tylko nie to! Papryczki chili. Wiedziałem, że to nie będzie nic dobrego. Wow, czuję, że zaraz zrobi się tu gorąco. Powodzenia, Zak. Boję się, że to mi nie pomoże. Wow, jak tu dużo chili. Nie wyobrażam sobie, jak mam to wszystko zjeść. Ręce mi się trzęsą ze strachu. Jestem bardzo wrażliwy na ostre rzeczy.
To byłoby trudne do zniesienia dla każdego. To jak prezent od samego diabła. A oto i on. Zak, jedz swoje chili. Będzie ci smakować. Bella, kiedy wreszcie przestaniesz się wygłupiać? To niedorzeczne. Wcale nie wyglądasz jak diabeł. Nie boję się ciebie. Pozbądź się tych głupich rogów. Dobra, mogłeś się trochę chociaż pośmiać. No to smacznego. Jedz już, Zak. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Może mimo wszystko jest jakieś wyjście. Nie ma. Nie ma wyjścia. Jedz. To straszne. Co mnie czeka? Robi się gorąco. Przygotujcie dużo wody. Chyba nie chcecie, żebyśmy wszyscy poszli z dymem. Czuję, że zaczyna się we mnie coś palić. Jeszcze kilka papryczek i wybuchnę jak beczka prochu. Zaczęło się! Myślę, że musimy szybko coś zrobić. O nie, to był zły pomysł. Wiem, co zrobimy. Potrzebujemy planu awaryjnego. Zak, trzymaj się, wszystko będzie dobrze. Wóz strażacki już spieszy z pomocą. Co zamierzasz, Lili? Zaraz zobaczysz, nie martw się, wszystko jest pod kontrolą. Ulżyło mi. Super, nie przestawaj, Lili. Akcja ratunkowa Zaka zakończyła się sukcesem. Uważaj, bo chlapiesz wodą dookoła. Uff, chyba wydobrzałem. Otwieraj sejf, Lili. Już, myślę, że znowu jest tam coś magicznego. Dziwne. To zwykły KitKat? Nie ma w nim nic szczególnego. Ojej, dlaczego jest taki długi? To niekończący się KitKat. Wow, czyli możesz podzielić się nim z przyjacielem. Nie mogę, Zak, sorry. Wiedziałem, że ten plan nie zadziała, więc mam inny. Co ty zrobiłeś, Zak? To było niechcący. Przez ciebie upadłam. Rozciąłeś mojego niekończącego się KitKata? Musiałem to zrobić, bo nie chciałaś się podzielić. I nie mam zamiaru. Sama to wszystko zjem. A ty możesz siedzieć i zazdrościć. Aż mi ślinka cieknie. Tak bym chciał go spróbować. Obawiam się, że nie zostawi nam nawet kawałka. Zobacz, jak zachłannie je. Lili, przydałaby ci się lekcja dobrych manier. To nie ma znaczenia. Było pyszne. Boże, nigdy nie widziałam nic piękniejszego.
Kissy, kissy.
Może przestaniesz się sobą zachwycać i otworzysz już ten sejf. Ja to zrobię.
Są tu jakieś okulary? Wyglądają super. Są takie oryginalne. Ekstra. Pasują ci. Dzięki. To dziwne, coś tu jest. Nie rozumiem, do czego służy ten guzik. Bella, zrobiłaś dziurę we włosach Lili. To straszne. Moje włosy są zniszczone. Bella, jak mogłaś? Przepraszam, to wyszło zupełnie niechcący. Zak, zobacz, co mam. Igła i nitka. A, zrozumiałem, o co ci chodzi. Lili, nie płacz, naprawimy to. No weź się w garść, zaszyję ci włosy. I jak udało się? Wow, moja fryzura wygląda jak nowa. Widzisz, niepotrzebnie się martwiłaś. Cieszę się, że już jest okej. Zak, otwieraj sejf. Mam nadzieję, że dostanę coś smacznego. Wow, to lody, co za fart. W końcu mi się poszczęściło. Jedz je szybciej, Zak, nie możemy się doczekać, żeby to zobaczyć. Dokładnie, możecie tylko patrzeć, jak ja jem. Dobrze, że pod ręką była duża łyżka. Może jednak nas poczęstujesz? Innym razem, na pewno nie dzisiaj. Proszę, jesteśmy przecież przyjaciółmi. Powiedziałem nie. Przestańcie mnie nękać. Bella, wiem co robić. Użyj okularów. Genialny pomysł, Lili. Zróbmy to. Zobaczymy, czy Zak lubi roztopione lody. Pyszności, chcę więcej. Co się stało z moimi lodami? Dlaczego są takie rzadkie? No nic, można je pić jako koktajl. Tak też mi smakują. Rewelacja. Lili, twój plan nie wypalił. Naprawdę przypominają koktajl mleczny. Nie szkodzi, muszę ponownie skorzystać z okularów. Damy nauczkę chciwemu Zakowi. Świetnie, Bella, wiedziałam, że twoje okulary nam pomogą. Dziwne, dlaczego te lody tak szybko się skończyły? Nie mamy pojęcia. Tak, niczego nie widziałyśmy. Ale tu są jakieś dziury, skąd się wzięły? Zrobiłyście to specjalnie, prawda? Przyznajcie się. Zak, chętnie bym pogadała, ale czeka na mnie mój sejf. I ciekawe, co w nim jest. Ała! Ukułam się w palec! O mój Boże, to boli! Tu jest jakaś igła. Skąd ona się wzięła? Lili, dostałaś to, na co zasłużyłaś. Nie trzeba było zabierać moich lodów. Już czuję się lepiej. Przestań się wygłupiać, Zak. Co tam jest? O nie, to kaktus! Smacznego, Lili. Po co nam twój pusty sejf? Odłóż go, Bella.
Jeepers creepers.
Ojej, jak tu dużo kolców. Mój nos! To tak bardzo boli. No i proszę, znowu się ukłułam. Wyglądasz jak jeż. Bardzo zabawne, Zak. Ciekawe, co ty byś zrobił z takim kaktusem.
Dzięki Bogu pozbyłam się już tych igieł. I już wiem, jak je usunąć z kaktusa. Bella, potrzebuję twoich laserowych okularów. Co ty wyprawiasz, Lili? Wkrótce się przekonasz, Zak. Voila! Przecięłam mojego kaktusa na pół. Ej, dlaczego wyrzuciłaś moje okulary? Przepraszam, myślałam, że już nie są potrzebne. No to czas skosztować mojego kaktusa. Mam nadzieję, że w środku smakuje dobrze. I jak? Dobry? Całkiem niezły, powiedziałabym nawet, że jest super. Boże, to jest obrzydliwe! Skoro jest taki dobry, to my też chcemy go spróbować. No, jeśli naprawdę nalegasz, to niech będzie. Chętnie się podzielę. Wszystko dla moich przyjaciół. Dziękuję, jesteś bardzo miła. Fu, jakie to gorzkie! Naiwniacy, oszukałam was. Od kogo zaczniemy? Kogo by tu wybrać? Nie mogę się doczekać, kiedy wcisnę przycisk. No to idę do ciebie, Mary. Świetnie, właśnie wybrałam. Super, masz dziś szczęście. Wkrótce będziesz kąpać się w słodkiej, bitej śmietanie. Jestem pewien, że ci się spodoba. Co to jest? Wow, to naprawdę jest bita śmietana. Jest taka puszysta. Super. Nie przestawaj, Zak. Nadszedł czas, aby jej spróbować. Wydaje mi się, że puszka jest pusta. Skończyło się. Cieszę się, że dokonałam tego wyboru. Czerwony przycisk przyniósł mi szczęście. Ups, coś przypadkiem nacisnęłam. Nie chciałam tego zrobić. Mary ponownie nacisnęła przycisk. Cóż, to jej wybór. Tym razem dostanie wiadro surowej ryby. Nie, nie trzeba, nie rób tego, Zak. To był przypadek. Wystarczy mi bitej śmietany. Fu, jak to śmierdzi. Nie wiem, jak ty to znosisz, Mary. Chyba już pójdę. Nie ma tu czym oddychać. Muszę natychmiast zatkać dziurę w pudełku. Gotowe. Dzięki temu powietrze nie wydostaje się na zewnątrz. Co ty robisz? Zaraz się uduszę. Pomocy! Nie mam wystarczająco dużo powietrza. Tracę przytomność. I po wszystkim. Teraz już na pewno jestem uratowany. Hej, gdzie są wszyscy? Co się tam dzieje? Kate, zupełnie o tobie zapomniałem. Nie martw się, już tu jestem. Zobacz, co mam. Co to jest? Jakiś rodzaj proszku? Zaraz zacznę kichać. To kolorowe farbki w proszku na święto Holi. Zobacz, ile ich jest. Czy to nie wspaniałe? Nie mogę oddychać. Przestań, Zak. Teraz na pewno kichnę. Hapsik! Jak mnie drapie w nosie. W ogóle mi się to nie podoba.
A ja myślę, że to świetna zabawa. Kate, dlaczego bujasz się w pudełku? Co się dzieje? Zaraz kichnę. Hopsik! Nie rób tego, to obrzydliwe. Mam twoje smarki na całej twarzy. To ohydne, jak mogłaś? Muszę wszystko oczyścić i porządnie wyprać. Kate, nigdy więcej nie będę z tobą grać w tę grę. Chyba już wybrałam przycisk. Podoba mi się ten zielony. Gratulacje, Wendy, to właściwy wybór. Otrzymasz ogromny worek pianek marshmallows. Te pianki są takie miękkie, po prostu cudowne. Chciałbym je zatrzymać. Ups, wygląda na to, że coś zepsułem. Będę udawał, że nic się nie stało. To wszystko jest twoje. Częstuj się. Smacznego. Co to jest? Nic nie rozumiem. Dobra, muszę wziąć się w garść i przestać panikować. To marshmallows. Niepotrzebnie się bałam. Miałam szczęście. Chyba nadszedł czas na porządną porcję słodyczy. Jakie to jest pyszne. Mam na to ochotę, teraz już nic mnie nie powstrzyma. Jestem gotowa zjeść każdy okruszek. Masz niezły apetyt, Wendy. Mam kolejną niespodziankę. Roztopię teraz twoje pianki. Zobaczymy, jak ci się to spodoba. Dlaczego tu jest tak gorąco? Jestem cała mokra. Chcę się ochłodzić. Niech ktoś wyłączy ogrzewanie. To dopiero początek, Wendy. Zak, co ty robisz? Odłóż suszarki do włosów. O nie, moje pianki zaczynają się topić. Przestań, proszę, bo je zniszczysz. Muszę je uratować. No dobra, skoro prosisz. <laughs> Chociaż nie, żartowałem. Nie przestanę. To obrzydliwe. Wyglądają ohydnie. Myślę, że osiągnąłem swój cel. Wszystko zepsułeś, teraz nie mogę tego zmyć. To jest obrzydliwe. Moje palce całe się lepią. Zak, nie wybaczę ci tego. No daj spokój, to była świetna zabawa. Nie sądzę. Pobrudziłaś mi nos klauna, jak mogłaś. Co za ohyda. Teraz poczuj to, co ja. Nadszedł czas, abym i ja dokonała wyboru. Niech to będzie niebieski przycisk. Wspaniale, Suzy. Kibicuję ci. Chwileczkę, muszę się przygotować. A oto co wybrałaś. Górę śmierdzącego, spleśniałego sera. Mam nadzieję, że ci posmakuje. Dobrze, że nie czuję tego zapachu. Smacznego! To wszystko dla ciebie. Skąd się bierze ten swąd? Natychmiast potrzebuję spinacza do ubrań na moim nosie. Niestety jest tylko jeden spinacz i to ja go zarezerwowałem.
O nie, to śmierdzący ser. Nienawidzę go. Jest po prostu paskudny. Teraz nie ma tu absolutnie czym oddychać. Co tam się dzieje? Skąd się bierze ten smród? Widzę, że wcale się to wam nie podoba, a szkoda. Ale nic nie mogę na to poradzić, muszę być cierpliwy. To jest po prostu obrzydliwe. Po prostu nie znasz się na dobrych serach. Nie mogę już tego znieść. Myślę, że nie będę już potrzebował tego spinacza. Dobra, rzucę wam maski tlenowe. Super, nareszcie. Tym razem będę bardziej ostrożna w swoich wyborach. Lepiej nie popełnić błędu. Dobra, naciskam żółty. Całkiem nieźle, wybrałaś miód, Suzy. Z wyjątkiem tego, że jest na nim cały rój pszczół. Wynoście się stąd natychmiast. Myślę, że udało mi się je rozproszyć. No dobrze. Czas otworzyć ten słoik. Pokrywka jest mocno przykręcona. O nie, cała się pobrudziła, trzeba będzie ją wyrzucić. Boże, tak pięknie pachnie, aż chcę się spróbować. Ten miód jest tak pyszny, że sam chętnie bym go zjadł. To jest takie słodkie, super! Suzy, jestem pewien, że się nie zawiedziesz. Co to jest? Wygląda jak flegma. A może znowu się mylę? Nie wyciągaj pochopnych wniosków, najpierw spróbuj. Co to ma być? Muszę przetrzeć oczy, bo nic nie widzę. To bardzo nieprzyjemne uczucie. To tak jakby oblano mnie klejem, ale to wcale nie wygląda jak klej. Wow, to jest miód! To jest takie słodkie, super, jest pyszny. W końcu mi się poszczęściło. Zjem wszystko, obiecuję. Starczy mi na długo. Wydawało mi się, że słyszę brzęczenie. To dziwne. Tam jest pełno pszczół. To straszne. Muszę się stąd jak najszybciej wydostać. Rzucę w nie butem. Tak jest, a masz, a masz. Wynoście się stąd natychmiast. Co ja słyszę? Suzy znowu nacisnęła przycisk. Cóż, no to jej wybór. Pióra lecą w twoją stronę, łap! Wyobrażam sobie, co się za chwilę wydarzy. Będzie wyglądało jak kurczak, to zabawne. Wynoście się stąd! Co się dzieje? Nie prosiłam o nic więcej. Przestań, Zak, przestań! Nic nie widzę. Pióra przykleiły mi się do twarzy. To jest po prostu obrzydliwe. Co za koszmar. Wyglądam jak kurczak. To jeszcze nie wszystko. Nacisnęłaś też inne przyciski. Dlatego właśnie dostaniesz mleko. Ile można? I to było przypadkowo. Nie chciałam nic naciskać. Chociaż może mleko to wszystko ze mnie zmyje. Prysznic z mleka to całkiem niezłe rozwiązanie w twojej sytuacji. Dziękuję ci, Zak. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Nie ma za co, Suzy. Zawsze do usług. To jeszcze nie wszystko. Dostaniesz też ogromny kubełek popcornu. Mam nadzieję, że przynajmniej to sprawi ci radość.
Popcorn? Dokładnie, no dalej, uśmiechnij się. To wspaniałe! W mojej sytuacji miło jest mieć coś do przekąszenia. Nie przestawaj, Zak, łapię. Mniam. Ten dzień można przecież jeszcze uratować. Prawie zapomniałam o wszystkich złych rzeczach. No cóż, nadszedł czas, aby dokonać wyboru. Niech to będzie zielony przycisk. Harmonizuje z kolorem moich ubrań. Jaki uroczy karaluch. Mam nadzieję, że Wendy go polubi. Podobnie jak jego przyjaciół. Przecież to właśnie ich wybrała. No do wiaderka, maleńki. Właśnie tak, wspaniale. Czas poznać Wendy. To wszystko dla ciebie. Łap. Myślę, że dokonałam złego wyboru. To nie jest miłe uczucie. To jest ziemia, okropność. W ogóle mi się to nie podoba. Zak, przestań. Przestań. Dobra, teraz muszę wziąć prysznic, żeby się z tego otrząsnąć. Chyba coś mi utknęło we włosach. To karaluchy! To straszne! Boję się ich. Odejdź stąd natychmiast! Jest gorzej niż myślałam. Wszędzie są karaluchy. Wspinają się po ścianach i przyciskach. To jest jakiś horror! Wypuśćcie mnie stąd, bo się rozchoruję! Ups, wygląda na to, że Wendy się rozhisteryzowała. Hej, dokąd biegniesz? Wow, zrobiła dziurę w pudełku. Wygląda na to, że ona wcale nie lubi karaluchów. No cóż, będę o tym pamiętał na przyszłość. Jak widać, czasami los szykuje nam niemiłe niespodzianki, ale musimy je przyjąć z godnością i nigdy nie rozpaczać. Pamiętaj, że dobre rzeczy zawsze przychodzą po tych złych, a najważniejsze to cierpliwie czekać.